Witam, tutaj MrKucharz.pl i witam was w następnym odcinku z Lola. Tym razem gramy solo, luksową. Chyba może i mam fajną muzyczkę. O, dobra, jest git. Oczywiście idziemy na mida. Jak to ja. Mam nadzieję, że to wygramy, ale jak przegramy, też nie będzie źle. <laughs> Tutaj gramy z Fiorą, z Teemo, z Vi i Pantheonem. Jeszcze nie ma na midzie tej osóbki. Prawdopodobnie będzie to Katarina. Jak znam moje szczęście, której nienawidzę, a tam? Tak, to będzie prawdopodobnie Katarina. O, dobra. No i nie zdążymy. Dobra, tam. O, nice. Ale mieliśmy first killa. Jest dobrze. Dobra. Ja nienawidzę tej postaci lub tej Katariny. Jest taka... Po prostu jej nienawidzę. Tutaj. Na razie jako tako nam idzie to na hitowanie. O kurczę. O, jest, dobra. Dobra. Chyba dobrze nam poszło, jak mamy najwięcej teraz w tym momencie. Trzeba ją trochę pocisnąć. O ta kurde. Szpryciara.
Trzeba uważać. A, mogłem ją zastunować. Nie pomyślałem. Dobra, teraz, dobra, jest, minion. No co za... Ja zapominam ciągle o tej pasywce. Jak ją rypnę tym skillem, to mogę potem ją dobić. Fuck, fuck, fuck. Dobra. Teraz może trochę tak se... O, o, o. Dobra, nie zaatakowała nas. Dobra, na razie mamy równą farmę. Dobra, jest. Super minion. Tak to. Dobra, jest, jest. Oni tam giną, giną. Idę helpnąć, może mi się coś uda. Dobra, nie udało się. Tutaj pójdziemy, bo możemy spotkać tam Katarynę. Albo cofniemy sobie już. Nic się nie stanie, jak ładnie sobie cofniemy. Hehehe, co tu kupimy? Nie stać nas na różdżkę. Jest git. To nie to. Kurde, gdzie ten item? Tu jest, dobra.
Trzeba chronić wieżę. Nie! Dobrze. SS. Już tam idziemy.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie, dobra. Dobra, dobra. Kurde, nie... Nienawidzę Katariny. Jest ult. Trzeba troszeczkę pofarmić, bo mała farma.
Sojusznik pokonany.
SS. Ciągle schodzi z tego lane'a. Powinienem coś kupić na manę. Bo zaraz mi się skończy. 370, tak, tak. Ech.
Sojusznik pokonany.
Oni wygrywają w killach. No nie, tak nie może być. Trzeba zabić tą Katarinę. A, ciągle mi ucieka. Ach, ta wieża. Dobra, dobra.
Sojusznik pokonany.
O, shoot, shoot, shoot. No nie, teraz trochę przesadziliśmy.
Zostałeś pokonany.
<sighs> Mogłem tam flashnąć.
Przeciwnik pokonany.
A tylko dostała raz kulką. Może jeszcze nam się uda. Coś na manę. Budka sobie zostawimy, coś na manę.
Sojusznik pokonany.
Co tu mam zalecane w ogóle?
Dwa trupy na koncie wroga.
To kupimy. A tu nie ma many, dobra, kit. Damy radę. Tu mam biec. SS.
Przeciwnik pokonany.
Wszystko nienaruszone.
Zajmę się tym.
Budka.
Ruszam. Damy radę.
Dobra, trzeba pomóc tutaj.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, jest kill.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Wróg sieje spustoszenie.
Oho, ho. To chyba czatu nie czyta. Za późno.
Zniszczono twoją wieżę.
Za późno, za późno. Dobra.
Ruszam.
Katarina zaraz będzie szła.
No ta, jeszcze.
Wróg się jest pustoszenie.
Napiszemy, żeby się zdenerwowali. Nice, S. <laughs>
Sojusznik pokonany.
Dobra. Damy radę, damy radę. Jeszcze coś na Regeneration Mana. No, to sobie kupimy.
Myśl pozytywnie.
SS.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
No, ciśniemy, ciśniemy.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy na koncie wroga.
Trzeba uważać.
Koniec serii. Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę.
O, nam też zniszczyli. Dobra, kit, przegramy tą grę, ale jest moc, jest moc. Jest moc, jest moc. No już po dragonie, nie baronie. Ale mam mało minionców. Dobra, dobra, dobra. Ło, ja tu byłem, ło, cię panie.
Pokonany. Sojusznik pokonany. Wróg się jest
To będzie surrender. Jak nic.
To będzie surrend na bank. A tu znobiłem. Mój team też znobił. <laughs> Jest źle. Dobra, nie stać nas, czekamy. Idę na Barona. Nie, to są za małe levele teraz. Chociaż jakby wszyscy poszli, to... Dobra, dobra. Lol. Nie mogę miniona zabić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Myślę pozytywnie.
O, tam. Warwick.
Reklama. Sojusznik pokonany.
Top Gear powraca.
Przeciwnik został pokonany.
Najnowsza 19. seria.
Koniec.
Oglądaj premierowe odcinki w czwartki od 22 BBC Knowledge.
Ech. Ale ze mnie głupek.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Chyba tak zakończymy odcinek, jak przegramy.
Dwa trupy na koncie wroga.
Kurde, felek, kartofelek.
Unicestwienie.
Ładna muzyczka była i kurde, wszystko się ładnie działa. Musieliśmy przegrać. A, znowu się to zbugowało. <laughs> O, dobra, jest.
Jasna sprawa.
Są boskie itemsy. Ale nie bądźmy pesymistami. Możemy to jeszcze wygrać.
Jasna sprawa.
Przeciwnik pokonany.
Się skitramy, może nas nie zauważy. I go pod wieżą zatrzaśniemy.
Myśl pozytywnie.
No trochę mu tam zabraliśmy, ale niewiele. Dobra. No już go zabili.
Sojusznik pokonany.
Ale zlamiłem.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Przeciwnik jest boski.
Damy radę.
No super. No super.
Przeciwnik jest legendą.
Niepotrzebnie wbiegłem. Jaki zrobił dupek. Nie najgorzej, nie najgorzej, jest git. <laughs> Dobra, dobra.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Bez jajec, bez jajec. Hej, zalecane przedmioty. I ciśniemy. Co tu mamy? No to, co chciałem kupić. Więc to kupimy.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem. Damy radę.
Dobra, możemy to jeszcze wygrać. Póki nie wezmą surrendera, to to wygramy. <laughs> O, fajnie sobie wraca.
Ruszam.
Ale uciekli.
Zajmę się tym.
A, trzeba uważać.
Przeciwnik dominuje.
No. Super.
Dwa trupy na koncie wroga.
Zajebioza.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Już GG.
Zniszczono twoją wieżę.
Ale nie jestem najgorszy. <laughs> Jest moc.
Zniszczono twój inhibitor.
No i zapomniałem, co kupić. Dobra. Źle zrobiłem. Ale im damage'a zadałem, pro.
Koniec serii.
Alone, alone, tak. Deadny. Nie.
Myślę pozytywnie.
A! Miniony! Warwick. Ale super.
Przeciwnik został
Super. <laughs> 1-7. Co to jest? Profider jestem. <laughs> My to przegramy, nie ma możliwości wygranej. A dobra.
Sojusznik pokonany.
Patrzę o tą farmę, ładną farmę. Ulti. Dziękuję, dobranoc. O. Oni ładnie wyzywają Teemo. Ja bym się obraził. Tak, tak. O, nie poddaliśmy się.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Zniszczono twoją wieżę.
Tu.
Zniszczono twoją wieżę.
Tutaj, tutaj chodźcie, bo mnie zabiją.
Dwa trupy na koncie wroga.
Jaki feeder proze mnie. Ten odcinek to gdzieś nazywał Profider.
Unicestwienie.
Profider Elo 2.0.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twój inhibitor.
Na ulti, na ulti zejdzie, na ulti. Tylko trzeba trafić teraz. 3, 2, 1, ulti idzie, na ulti.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę.
Dziękuję, dobranoc.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Ja pierdolę, takie zajebiste lagi, to sobie w dupie wsadźcie.
Dwa trupy.
Baron może nas uratować. Możliwe.
Zniszczono twój inhibitor. Koniec serii. Sojusznik pokonany. Twój inhibitor wkrótce się odrodzi.
Dobra. <laughs> Nikt nie jesteś na barona. A, bo tutaj nam... Łocie, panie. Ale hard party tu jest. Dobra, teraz trzeba tu bronić.
Zniszczono twój inhibitor.
O. Będzie report my team. <laughs> Ło, ja myślałem, że tu jest, no spoko. Nie wnikam. Nie wnikam. <laughs> Po grze. Tak zakończył się nasz odcinek. Więc będzie chyba nowy, bo nagram dzisiaj dwa odcinki. <laughs> Będą dwa nowe. No. To więc siema i do następnego. Trzymaj się.